Powiększenie, Michał Szpak, dzień dobry. W studiu z nami dzisiaj pan Paweł Piskorski. Kłaniam się.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pan Paweł Piskorski to oczywiście szef Stronnictwa Demokratycznego i Euro jedynka, możemy powiedzieć, w wyborach parlamentarnych, europarlamentarnych zbliżających się, bo dwudziestego piątego maja te wybory do Europarlamentu. I chcę, panie przewodniczący, zapytać przede wszystkim o to, czy pan się czuje, może nie przede wszystkim, ale na początku, czy pan się czuje spadochroniarzem, bo trochę tych takich gościnnych, bym powiedział, euro jedynek na ziemi lubuskiej mamy. Platforma Obywatelska też taką ma i jest nią Dariusz Rosati.
No tak, to jest okręg, w którym jest tak szeroki okręg i sięgający od Koszalina po umownie Zieloną Górę czy, czy Nową Sól, że, że nikt nie jest zewsząd, że tak się wyrażę, a dla tych kandydatów takich jak ja, którzy są jeszcze spoza okręgu, czy w ogóle z, z Warszawy, no to najważniejsze, żeby mówić prawdę. To znaczy ja nie ukrywam, że chcę reprezentować mieszkańców Zielonej Góry Lubuskiego nie dlatego, że tu mieszkam, czy dlatego, że jestem tutaj jakoś rodzinnie powiązany, tylko dlatego, że uważam siebie za kompetentną osobę, za dobrego posła europejskiego w pierwszej kadencji naszej i mam wrażenie, że ta, ta kompetencja może zostać doceniona. To wcale nie oznacza, że ja mam zły kontakt z okręgiem, że mogę go źle reprezentować. Wprost przeciwnie, uważam, że tym posłem reprezentującym również regionalne postulaty, czy też priorytety mogę być doskonałym.
A sam region lubuski pan poznał, poznaje, zamierza poznać, jak to wygląda?
Poznałem i poznaję. I sądzę, że to jest tak zróżnicowany, ciekawy region, w którym będziemy go wspólnie mogli poznawać przez lata. Ale też to jest region, który się zmienia, bo ja pierwszy raz w Zielonej Górze byłem tutaj razem z premierem Bieleckim, czyli to proszę zwrócić uwagę, jak to wtedy byłem doradcą prezesa Rady Ministrów i to było dwadzieścia trzy lata temu. Proszę zobaczyć, jaki, jak to szmat czasu jest. I wtedy ten region poznawałem pierwszy raz i to jest olbrzymi przeskok. To nie, te różnice są w wielu miejscach niewyobrażalne i się bardzo z tego cieszę i mam nadzieję, że za dwadzieścia lat ten region będzie już taki jak, jak Europa. No zresztą o tym mówimy w naszej kampanii, żeby było jak najwięcej europejskich standardów, poziomu życia europejskiego, żeby ludzie na tym poziomie mogli się edukować, pracować.
A jak chce pan dzisiaj przekonywać mieszkańców chociażby Zielonej Góry, w której jesteśmy, z której nadajemy ten program, tę rozmowę, do tego, żeby głosowali akurat na pana i na ludzi z pana listy, czy z listy twojego ruchu?
Ja sądzę, że są dwa powody, dla których warto na nas zagłosować. Pierwszy to są ludzie.
Trudno się mówi o sobie, ale mam wrażenie, że jestem doświadczonym parlamentarzystą też w sprawach europejskich, bo jak mówię, te pięć lat bardzo ciężko i, i z dobrymi recenzjami, tak to nazwę, przepracowałem w Parlamencie Europejskim. Ale i moi koleżanki, koledzy z listy też to są świetni ludzie i mogą reprezentować doskonale wyborców, także to jest pierwszy powód. A drugi powód to są, to jest nasz program. My jesteśmy najbardziej proeuropejską siłą w Polsce. My w tych sprawach nie kombinujemy jak Platforma, bo Platforma, przypomnijmy, że na przykład Donald Tusk obiecał wprowadzenie Karty Praw Podstawowych w Polsce, po czym mimo że już rządzi drugą kadencję, nie zrealizował tego, a to jest taka, taka europejska deklaracja wiary, tego jak ludzie powinni być traktowani, jakie im prawa przynależą w Europie. I w wielu, wielu innych rzeczach my jesteśmy za tym, żeby było ten standard europejski był jak najpowszechniejszy w naszym życiu, bo czego nie dotkniemy, to znaczy czy dotkniemy służby zdrowia, czy edukacji, czy relacji państwa i obywatela, to ten standard europejski zawsze jest lepszy. Ja często podaję przykład, jak są traktowani ludzie w Polsce, jak przedsiębiorcy, do których bardzo często, z którymi rozmawiamy, gdzie urzędy skarbowe, różne kontrole, inspekcje są tak naprawdę po to, żeby zniszczyć tych przedsiębiorców, obłożyć ich podatkami, a jak popełnią jakiś błąd, to już w ogóle mają naprawdę bardzo ciężkie życie. Kiedy w Europie te urzędy są partnerami dla przedsiębiorców, dla ludzi, starają się im pomóc. Oczywiście też pozyskują podatki, ale to jest zupełnie inny standard podchodzenia państwa do obywatela i też jakby egzekwowania pewnych obowiązków, których, które obywatel ma.
To jak te europejskie wybory mogą zmienić tę sytuację gospodarczą, o której pan mówi, w samej Polsce?
Europejskie wybory mogą zmieniać dwojako. Pierwsze, i to bardzo też wyraźnie chciałem powiedzieć, to znaczy dla nas Unia Europejska to nie jest dojna krowa. Oczywiście bardzo dobrze, że pozyskujemy duże fundusze.
Ale to się skończy niedługo.
I, i to się skończy w ciągu tych siedmiu lat, bo to jest ta perspektywa budżetowa, która prawdopodobnie przyniesie Europie olbrzymią zmianę, to znaczy polityki, zakres polityk rolnej, infrastrukturalnej, różnych polityk w Unii Europejskiej przez te siedem lat będą się prawdopodobnie przesuwać w kierunku takiej strategii, którą kiedyś opracowano i którą nazwano lizbońską, czyli strategię szybkiego wzrostu, dużych nakładów na edukację, na badania, na innowacyjność. Co oznacza, że Polska ma siedem lat do wykorzystania tych pieniędzy, tych funduszy, zdając sobie sprawę, że potem już będzie ciężej, ale dla nas jest to bardzo istotne. To nie jest dojna krowa, to znaczy to nie jest tak, że jak niektórzy na przykład z PiSu politycy chcą, zabierzmy pieniądze z Europy, zamknijmy się w swoim pokoju i wszystko inne, co w tym do, europejskim domu jest, nas nie interesuje, bo my już mamy umeblowany ten swój pokój. Dla nas to jest wspólny dom, którym trzeba dobrze zarządzać, w którym my powinniśmy się czuć jak najlepiej, ale w którym też mamy swoje odpowiedzialności. I też, co jest bardzo ważne, chcemy być w głównym nurcie decyzyjnym, bo dzisiaj strefa euro, tak to się porobiło, to już, to jest już rzecz nieodwracalna, to strefa euro będzie tym głównym y, kręgiem, w którym się będzie podejmowało decyzje, więc trzeba być jak najszybciej też w strefie euro. No ale wreszcie to, to nie jest tylko, jak mówię, pieniądze z Unii. To jest przede wszystkim to, w jaki sposób są ludzie traktowani, w jaki sposób obywatel może oczekiwać, że państwo będzie pomocnicze rzeczywiście w stosunku do niego, w jaki sposób ludzie mogą zdobywać doświadczenie i korzystać z tego doświadczenia na całym rynku europejskim, bo przecież jednym z wielkich dorobków my często mówimy, utyskujemy nad tym, że tak bardzo dużo Polaków jest zmuszonych do emigracji, ale pamiętajmy też o tym, że to ma drugą stronę, to znaczy, że to bardzo też pozwala ludziom na uciekanie czasami od trudnej sytuacji życiowej. Ja wolałbym, żeby ci Polacy znajdowali pracę w Polsce, ale dobrze jest, że żyjemy w warunkach, w których w ogóle Polacy mogą znajdować swoje szanse życiowe nie tylko w, w naszym kraju, ale też wszędzie w ramach Unii Europejskiej.
O ludziach pan wspomniał przed chwilą, o mm, atrakcyjności waszej listy. To zapytam tak konkretnie, pani Kinga Wojtczak. To kto to jest? Dla zwykłego mieszkańca województwa lubuskiego, który za chwilę ma głosować, zobaczy to nazwisko na liście do głosowania.
Tak, no. Pani Kinga jest stąd, w związku z czym sądzę, że część e, mieszkańców Zielonej Góry ją dobrze zna. Ona pracuje w, no, w szkolnictwie, że tak się wyrażę, ma bardzo duże doświadczenie, jeśli chodzi o edukację i wydaje mi się, że to będzie priorytet jej kampanii wyborczej. Przy czym oczywiście sądzę, że ona lepiej by, by mam nadzieję na pana zaproszenie, ale lepiej będzie w stanie przedstawiać swój program indywidualnie. Ja rozmawiając z nią mogę potwierdzić, że to jest osoba, która jest poważna, doświadczona i y, która również, co jest bardzo też istotne, bo my w, w ten sposób do listy podchodziliśmy i też do naszych kandydatów, znaczy bardzo chcemy promować kobiety w polityce. To zjawisko kobiet w polityce nie jest w Polsce powszechne, znaczy my mamy bardzo cały czas jeszcze taką sytuację, w której kobiety muszą się przebijać. My staraliśmy się promować kobiety, stąd, jak pan zwrócił uwagę, na naszej liście jest zasada suwaga i parytetu, to znaczy jest połowa kobiet, połowa mężczyzn i jest to naprzemiennie, to znaczy jeśli pierwszy jest mężczyzna, to druga kobieta i odwrotnie. Więc mam nadzieję, że kobiety na naszej liście też będą e, ciężko pracować w kampanii i zyskiwać poparcie.
Kobieta na szóstym, mężczyzna na siódmym, Zbigniew Szura. Jeszcze jeden test dla pana. To nazwisko?
No, generał Szura jest też bardzo e, dobrze znanym tutaj w okręgu, w szczególności e, wysokim oficerem, bo dowodził dwoma dywizjami w przeszłości. To jest osoba, która ma olbrzymie doświadczenie też w działalności społecznej, bo przecież generał Szura jest, jest szefem Związku Oficerów tutaj Wojska Polskiego, jest człowiekiem, który aktywny jest bardzo w takich działalnościach społecznych związanych z wojskiem, ale też związanych z pamięcią. Przecież on też prezesuje temu Związkowi Pamięci generała Sikorskiego. To jest osoba, ja z panem generałem Szurą byłem kilka razy na spotkaniach wyborczych, w, w których przychodzili mieszkańcy, ale też przychodzili oficerowie. Ja mam wrażenie, że w Lubuskim, w którym Zarówno z punktu widzenia demograficznego, ten komponent wojskowy, ludzi, którzy byli związani z wojskiem, są związani z wojskiem, to jest bardzo istotne, ale też pewien etos. To znaczy generał Szura jest tym oficerem, który wprowadzał polskie wojsko. My politycy wprowadzaliśmy je na poziomie parlamentarnym, to znaczy w, ja byłem wtedy wiceszefem Komisji Obrony Narodowej, kiedy Polska przystępowała do NATO, a generał Szura był osobą, która wprowadzała je w konkretach. On przygotowywał polskie dywizje do tego, żeby jak najlepiej się sprawowały w warunkach natowskich i jest człowiekiem o bardzo szerokich horyzontach. Też bardzo generała Szurę polecam państwu do naszym wyborcom.
Sprawdzaliśmy, czy pan, czy, czy, czy kandydaci znają się nawzajem, ale muszę przyznać, że pan doskonale się orientuje, kto jest kto, że tak powiem, na, na tej liście i bardzo dobrze. Ile podpisów, panie przewodniczący, zebraliście na waszej liście? Podpisów poparcia.
Podpisów po, po, poparcia. No to była akcja, którą chcieliśmy zacząć i skończyć jak najszybciej. Zebraliśmy czternaście tysięcy podpisów, zbieraliśmy je i chyba jako jedni z pierwszych, jeśli nie pierwsi, zarejestrowaliśmy je w Komisji Wyborczej w zeszłym tygodniu. I ta akcja, muszę powiedzieć, była połączona z bardzo ciekawym i wydaje mi się niezwykle oczekiwanym przez wyborców sposobem podchodzenia do, do, do tego zbierania. To znaczy, to nie było tak, że my wystawialiśmy tylko stoliki, liczyliśmy na to, że ktoś przyjdzie, tylko my do tych wyborców wychodziliśmy. Mieliśmy bardzo dużo spotkań. Ja z trzydziestu jeden powiatów, z trzydziestu pięciu powiatów w naszym okręgu trzydzieści jeden objechałem, miałem tam spotkania z ludźmi, rozmawialiśmy, rozmawialiśmy, mieliśmy akcje na, na ulicach, ludzie podchodzili, pytali, rozmawiali. Wydaje mi się, że w szczególności w tych wyborach, w których wyborca sobie zadaje pytanie, no dobrze, no ale to będzie pewno piękna niedziela, po co ja mam wychodzić z domu i iść głosować, to są jakieś sprawy odległe, Unia Europejska, no nie wiadomo. To szczególnie w tych wyborach wyborca oczekuje, że polityk będzie przy nim, będzie rozmawiał, będzie tłumaczył, pokazywał, co z tego może wynikać, że, to, że ta Unia Europejska to jest część już naszej rzeczywistości. Osiemdziesiąt kilka procent legislacji, która nas otacza, to jest legislacja, która jest tworzona w Unii Europejskiej. Oczywiście ona też jest potwierdzana potem legislacją krajową, ale ona wynika z dyrektyw unijnych, nad którymi pracuje między innymi Parlament Europejski i Komisja. To są rzeczy bardzo istotne, znaczy to już jest inna rzeczywistość niż dziesięć lat temu, kiedy Polska przystępowała do Unii. I coraz w większym stopniu, chociaż jeszcze niepełnym, ludzie sobie zdają z tego sprawę, jak to jest ważny element ich życia i cieszę się, bo nasz okręg wyborczy to, to, to jest bardzo zróżnicowany teren. Zresztą pan, panie redaktorze, przecież wie to doskonale. To znaczy innymi problemami żyją ludzie w Zielonej Górze, inny, innymi w Nowej Soli, innymi w Gubinie, trochę inne są problemy w Słubicach, a jak pojedziemy do Koszalina i tam zaczniemy rozmawiać z ludźmi, to są też zupełnie inne problemy. Co jest wspólnym mianownikiem? Wspólnym mianownikiem jest oczekiwanie takie, no dobra, panie pośle, panie przewodniczący, okej, ale co zrobić, żebym ja, a już na pewno, żeby moje dzieci żyły w normalnym kraju. I to w, tym, w tych normalnościach, których my zabiegamy na co dzień, to znaczy, żeby właśnie mieć szansę na rozwój, żeby nie trzeba było wyjechać ze swojego miasta, żeby szukać pracy, żeby do nas wreszcie jakaś droga doszła, bo przecież bardzo część, duża część tego województwa to są wielogeneracyjne nawet zaniedbania komunikacyjne i tak dalej, i tak dalej. Więc ja się cieszę z tego, że ta akcja zbierania podpisów poszła szybko, sprawnie, ale przede wszystkim się cieszę, że tak wiele osób spotkaliśmy w tym czasie.
Po wspólnym mianowniku musimy postawić kropkę, bo czas nam się skończył. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Miłego dnia.
Paweł Piskorski, Euro jedynka Twojego ruchu w wyborach do Europarlamentu, był naszym gościem. Dziękuję bardzo. Państwu życzymy miłego, miłej reszty dnia. Do zobaczenia.